W ostatnich latach zakupy internetowe cieszą się niesłabnącą popularnością. Za pomocą paru kliknięć możemy kupić dowolną rzecz praktycznie z każdego zakątka świata. Jeśli zastanawiałeś się kiedyś nad założeniem sklepu internetowego, pokażę Ci dziś, jak zainstalować i uruchomić sklep internetowy PrestaShop na hostingu w LH.pl. Czym jest PrestaShop? W wielkim skrócie PrestaShop to gotowe rozwiązanie e-commerce, które dość łatwo pozwala uruchomić funkcjonalny sklep internetowy. Oprogramowanie jest dodatkowo bezpłatne, dlatego jeśli szukasz dedykowanej, darmowej platformy e-commerce, która jest w całości stworzona z myślą o otwarciu sklepu internetowego, PrestaShop jest najpopularniejszym rozwiązaniem. W tym poradniku pokażę Ci, jak zainstalować PrestaShop, a także skonfigurować przykładowy produkt w sklepie. Instalacja jest dość prosta, dlatego już za parę minut będziesz mógł otworzyć swój sklep internetowy. Zanim zaczniemy, do instalacji PrestaShop będziesz potrzebował domeny internetowej, która będzie adresem Twojego sklepu. Domena powinna wskazywać na Twój serwer w LH.pl. Jeśli domena została zarejestrowana poza LH.pl, potrzebne będzie jeszcze odpowiednie ustawienie jej rekordów DNS. Jeśli nie wiesz, jak tego dokonać, w opisie tego filmu znajdziesz odnośniki do naszych artykułów. Jak dodać domenę do strefy DNS hostingu, a także jak zmienić jej rekordy DNS. Potrzebujesz także hostingu www, który jest miejscem, w którym przechowywane są pliki Twojego sklepu, dane o produktach, zamówieniach czy klientach. W ramach hostingu możesz tworzyć również skrzynki pocztowe e-mail. Na początek wystarczy Ci hosting współdzielony. Dla nowego sklepu na PrestaShop możemy polecić pakiet Mango. W opisie filmu znajdziesz artykuł, który podpowie Ci, jak zamówić i aktywować hosting. Natomiast kiedy Twój sklep zacznie się rozrastać i generować spory ruch, warto rozważyć ofertę Cloud Server w LH.pl. Potrzebny będzie również certyfikat SSL, który w przypadku sklepów internetowych jest niemal obowiązkowy, a przynajmniej mocno zalecany. Zapewnia on bezpieczne połączenie pomiędzy przeglądarką klienta a Twoim sklepem internetowym. Co prawda certyfikat SSL nie jest technicznie wymagany do działania sklepu i możesz zainstalować sklep bez niego, lecz to właśnie certyfikat SSL zapewnia szyfrowanie, które jest tak istotne na przykład w trakcie składania zamówień przez klientów, kiedy potrzebne jest wpisanie danych osobowych, adresowych czy płatności. Dlatego właśnie obecność certyfikatu jest pożądanym dodatkiem.
Zachęcamy do zapoznania się z naszą ofertą certyfikatów SSL na stronie lh.pl, bądź możesz uruchomić na swoim hostingu bezpłatny certyfikat SSL Let's Encrypt. Link do artykułu, jak uruchomić taki certyfikat, znajduje się w opisie tego filmu. Kiedy masz przygotowany hosting, domenę oraz certyfikat SSL, możemy przystąpić do instalacji PrestaShop na serwerze. Zacznijmy od stworzenia bazy danych. To w niej sklep przechowuje właśnie wszelkie informacje, w tym o zamówieniach, klientach czy produktach. Aby stworzyć bazę, zaloguj się do swojego panelu klienta, a następnie przejdź do sekcji Serwery i bazy MySQL. Podaj nazwę bazy, zatwierdź jej utworzenie i nadaj hasło, a następnie zapamiętaj lub zapisz te dane, ponieważ będą potrzebne podczas instalacji. Aby usprawnić zakładanie bazy, w opisie pod filmem znajdziesz nasz poradnik, który opisuje szerzej właśnie tworzenie baz danych. Po utworzeniu bazy konieczne jest pobranie najnowszej wersji PrestaShop. W tym celu przejdź na stronę prestashop.com i z górnego menu przejdź do Produkty, PrestaShop. Znajdziesz tutaj przycisk Pobierz. Kiedy pobrałeś pliki, rozpakuj ściągnięte archiwum zip. Najważniejsze pliki to index.php oraz PrestaShop zip. Uruchom następnie program FileZilla i podłącz się do swojego hostingu w LH.pl. Dane logowania do serwera możesz znaleźć we wiadomości e-mail, która była do Ciebie wysłana po zarejestrowaniu hostingu. Jeśli zalogowałeś się pomyślnie, wyślij na serwer wspomniane dwa pliki index.php oraz PrestaShop zip. Kiedy pliki zostały przesłane, wpisz w przeglądarce internetowej nazwę Twojej domeny, która jest jednocześnie adresem sklepu. Wyświetli się postęp rozpakowywania plików na serwerze, a następnie kreator instalacji. W polu Continue the installation in wybierz język polski. Kliknij następnie przycisk Next. Pojawi się plansza z umowami licencyjnymi oprogramowania. Aby przejść dalej, musisz zaakceptować zgody. Pojawi się teraz formularz pozwalający zdefiniować podstawowe informacje o sklepie. Wpisz nazwę swojego sklepu, wybierz branżę, jakiej dotyczy, wskaż kraj, a w sekcji Twoje konto ustaw dane do konta administracyjnego. Zatwierdź zmiany przyciskiem Następny. W tym kroku musisz uzupełnić informacje dotyczące bazy danych, którą utworzyłeś wcześniej. Wypełnij pola z nazwą bazy, a także jej użytkownika i hasło. Są to pola obowiązkowe. Pole adresu serwera bazy danych i prefiksu tabel nie muszą być zmieniane. Jeśli chcesz sprawdzić, czy połączenie z bazą jest poprawne, kliknij przycisk Przetestuj połączenie z bazą danych.
Jeśli test przeszedł pomyślnie, kliknij przycisk Następny. Jeśli wszystko przebiegło poprawnie, instalacja zostanie zakończona, a sklep będzie w pełni zainstalowany. Zapamiętaj proszę swoje dane logowania, ponieważ będą Ci potrzebne. Znajdziesz tu również odnośniki do panelu administracyjnego, a także strony głównej. Zanim jednak dodamy pierwszy produkt, należy usunąć folder install z serwera. Ze względów bezpieczeństwa nie będziesz mógł zalogować się do panelu administracyjnego, póki ten katalog nie zostanie usunięty. Aby go usunąć, uruchom program FileZilla i zaloguj się na swój serwer FTP. W katalogu z PrestaShop wyszukaj folder install. To pozostałość po instalacji sklepu, którą należy usunąć. Kliknij prawym klawiszem myszy na tym folderze i wybierz Usuń. Po logowaniu do panelu administracyjnego przywita Cię samouczek, który poprowadzi Cię przez podstawową konfigurację i pokaże, jak dodać pierwszy produkt oraz ustawić najważniejsze elementy sklepu, takie jak wybory płatności, dostawców czy moduły. Dzięki samouczkowi dodanie pierwszego produktu zajmie Ci tylko parę chwil. PrestaShop jest wstępnie zainstalowany z przykładową bazą produktów. Dzięki temu po ukończeniu samouczka możesz sprawdzić konfigurację tych przykładowych produktów i na ich podstawie nie powinieneś mieć trudności z dodaniem własnej bazy produktowej. Jeśli ten poradnik był dla Ciebie pomocny, zachęcamy do zasubskrybowania tego kanału, kliknięcia dzwoneczka i pozostawienia łapki. Jeśli w trakcie instalacji natrafiłeś na coś nietypowego, bądź chciałbyś podzielić się opinią, sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia!